Biorę już młot i ruszam na robotę.
Dobra, to tutaj sobie przeszlifuję z grubsza. Tutaj nie będę dał żadnego szpachlu tutaj na tym. Tu dam trochę akrylu. Tę taśmę kantową. I będzie git. Tu trochę to z grubsza przeszlifuję, żeby dać taśmę. Gąbkę tu wziąłem, żeby to przeszlifować trochę, bo tu mi nie wejdzie ten. Dobra, trzeba taśmę wkleić, zaciągnąć. Nie dzisiaj, bo dzisiaj to już raczej bym coś innego w planie. Dzisiaj tylko jeszcze taśmę kątową i będzie po robocie. O! O! Dobra, trzeba działać.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
To przyciąłem, zaraz ją wygnę. O, ona ma ten taki rożek. Tu ma wklęsłe, tu ma wypukłe. Takim będę zaginał sobie. O! Lekko idzie. Dobra. No. Jest dosyć równo. To tylko klej dam. Klej dam, przykleję. Nie będę zaciągał. Jutro się to ładnie zrobi wszystko. Ja tylko na klej dam. O! Kurwa. Chuj.
Jako że nie daję szpachlu, przelecę sobie klejem ten kant. Szpachel później przyjdzie. Tu grubiej, bo tu dziura jakaś. Co, bubel?
Tata mala. No.
A to tutaj klei, tego będzie kleił. Papirem.
No.
Papirem, wiesz? Żeby nie pękało.
No. No,
Będzie fachowa robota będzie.
wow.
Tak. Ale ładnie, nie?
Wow.
Wow.
To.
Elegancko jest.
Mola.
Ta, mola, mola. No uważaj, bo tu teraz klej jest. A ta. No dobra, teraz przykleję elegancko. Narożnik. Będzie gitarowo. Co? No. Bora, bora, bora. Oj, Johnny. Ja ci mówię. No. Upierdzielił tata całą futrynę. I będzie elegancko. Dobra. Pasuje gitarowo.
Gdzie on z tą gitarą?
O. Dobra.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Dobra.
Ładnie ściągnąć szpachelką.
No.
No. Tak. Tu jakoś ręcznie, bo nie mam czym. No i wygładzone będzie. Podoba mnie się ta robota.
Jestem zadowolony.
Jest gitarowo. Dobra.
No, N.
Nawet akrylu nie trzeba dawać.
Nie no, to niemożliwe.
No i bombastycznie jest.
Okej.
Okej. Hej do. Co?
Dobra, piknie. Tylko zaciągnąć i będzie git.
Okej. Okej. Okej.
Okej.
Okej.
Okej.
Okej.
Okej, dobra. Już tą futrynę przetrzeć, bo upierdzieliłem. Kleju. Siemka, nowy dzień. Listwa ładnie wyschła. Listwa. Taśma ładnie wyschła. Tu też. A tu kurde te rogi mokre jeszcze są po nocy. Tam jest garaż z tamtej strony i tak to tak nie schnie, a garaż nie jest ogrzewany. I tamten róg też od tego nie wyschł. Ale sobie zrobię te środkowe. Zaraz szybko przyszlifuję. Zaraz wszystko ładnie przyszlifuję z grubsza. I będzie all inclusive.
Yes, of course. Natürlich, jawohl, absolument.
Wczoraj sobie przyciąłem paski, żeby sprawdzić, czy mi wyda. I na styk mi wyda tych pasków. Ciekawe jak zostało na te takie krótsze paski. Mam nadzieję, że wyda. Jak nie, to coś się zastosuje, jakiś patent. Tu może ręcznie. Też jest luźne. W tym miejscu. Mógłbym przykręcić jednego. W sumie.
W sumie tak.
O, baja bongo jest. Dobra. Co chodziło? Kurwa. Przypierdzieli. Tu. Było tylko na klej. Tu miałem lekko zaciągnięty, ale to tak lekko. Trochę poprawię, żeby mi się nie... Już będę robił tą warstwę pierwszą taką grubszą, to żeby mi się nie ciągnęło. Ja to tu odrapię. To było tutaj tak cieniutko, naprawdę. Dobra. Tu nad drzwiami. Tę taśmę dam. Tam było w miarę ładnie, tylko zaszpachluję tu taśmę. Było mocno dosyć.
Widać, jak weszło. Tu, tam, kawałek. Tutaj tak samo narożnik jeszcze mokry. To tu 2 dni schnie. Czy wczoraj rano robiłem? Nie wiem, chyba zaraz wstawię ogrzewanie tu. Tak. Dobra. Tu jeszcze było. Tu trochę. Dobra, bez lampy. Na oko. O. Nie, to wyschnie. Dobra. I łazience zobaczymy, jak to wygląda. A, tu lekko tylko przetrzeć. No to przetrzeć i zasmarkać. Dobra. Ładnie się przykleiła. Ciągnęło. Dobra. To sobie zrobię teraz te pasy 3.
Będzie, będzie zajebiście, będzie. Będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to opadną wszystkie liście. Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.